Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Chrystusowi wytoczono dwa procesy, podczas których dwukrotnie też skazano go na śmierć. W tle obydwóch znajdowało się zagadnienie prawdy, o której mówił on do Piłata: ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Pierwszy proces miał miejsce w nocy, tuż po uwięzieniu Chrystusa w ogrodzie Getsemani. Odbywał się przed Wysoką Radą, zwołaną na prędce przez arcykapłana Kajfasza. Proces miał charakter ściśle religijny. Chodziło w nim o prawdę dotyczącą samego Boga, o którym Jezus wielokrotnie mówił w swoim nauczaniu, że jest Jego Ojcem. Najbardziej dramatycznym momentem przesłuchania stało się pytanie Kajfasza: Poprzysięgam cię na Boga żywego, powiedz nam, czy ty jesteś Mesjasz, Syn Boży. Na to Jezus mu odpowiedział, dając świadectwo prawdzie, choć doskonale zdawał sobie sprawę, jakie tego będą konsekwencje. Tak, ja nim jestem. Ale powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego na obłokach niebieskich. Te stwierdzenia stanowiły dla Kajfasza niewyobrażalną wręcz obrazę Boga Izraela. Zareagował więc niezwykle gwałtownie, rozdarł swoje szaty i wskazując na Jezusa zawołał: zbluźnił, na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Oto teraz słyszeliście bluźnierstwo. Co wam się zdaje? Wówczas członkowie Wysokiej Rady wydali jednobrzmiący wyrok: winien jest śmierci. Drugi proces Jezusa odbył się przed prokuratorem rzymskim Piłatem, do którego zaprowadzili go Żydzi. Tym razem proces ten miał charakter polityczny. W gruncie rzeczy chodziło w nim o to, czy Jezus z Nazaretu, który stwierdził wobec Piłata, że jest królem żydowskim, nie narusza władzy samego cesarza i czy tym samym mu nie zagraża.
Taki charakter procesu narzucili Piłatowi arcykapłani i podburzony przez nich tłum. Widząc, że prokurator rzymski usiłuje uwolnić Jezusa, zaczęli krzyczeć: jeżeli go uwolnisz, nie jesteś przyjacielem Cezara. Każdy, kto się czyni królem, sprzeciwia się Cezarowi. Poza Cezarem nie mamy króla. Obawiając się o dalszą karierę polityczną, Piłat uległ żądaniom Żydów. Wydał więc Jezusa Żydom, aby go ukrzyżowano. Tak oto rozpoczęła się droga, u kresu której król męczenników miał oddać swe życie za zbawienie świata.
Na krótko przed swoją męką Pan Jezus powiedział do apostołów zebranych wokół Niego w wieczerniku: Pamiętajcie o słowie, które do was powiedziałem. Sługa nie jest większy od swego Pana. Jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Stąd dzieje Kościoła od samego początku aż po dzień dzisiejszy są dziejami męczenników. Niekiedy prześladowania miały charakter głównie religijny, gdy głoszący swą wiarę chrześcijanie napotykali na opór ze strony wyznawców innych religii. Czasami prześladowania te wynikały z poczucia zagrożenia o charakterze politycznym lub ideologicznym. Bywało, że walkę z Kościołem prowadzono, pragnąc przede wszystkim zawłaszczyć jego dobra materialne. W czasach najnowszych walka ta miała miejsce i ciągle jeszcze ma w niektórych częściach współczesnego świata, gdy do władzy dochodzili komuniści, którzy właśnie w Kościele widzieli największe dla siebie zagrożenie. Wynikało to najpierw z przyjętego przez nich swoistego ontologicznego dogmatu, zawartego w marksistowskiej doktrynie, według którego cała rzeczywistość ma charakter czysto materialny. Stąd niemożliwe jest istnienie jakiejś transcendencji, a tym bardziej jakiegoś osobowego Boga. Sama religia jawiła się zgodnie ze słynnym powiedzeniem Marksa jako rodzaj narkotyku, jako opium dla ludu, co później strawestował Lenin, twierdząc, że religia jest gorzałką dla ludu. Aby móc w pełni sprawować władzę nad umysłami podległych im ludzi, w walce z Kościołem komuniści widzieli swój podstawowy cel polityczny. Tak właśnie działo się w tych państwach Europy Środkowo-Wschodniej, które w latach 1944-1945 znalazły się w strefie wpływów Rosji Sowieckiej. To również miało miejsce w Polsce po zakończeniu II wojny światowej.
W październiku 1947 roku w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego odbyła się konferencja, podczas której stwierdzono: w walce przeciw demokratycznemu ustrojowi państwa polskiego zaczyna kler polski wysuwać się na pierwszy plan. Dlatego też sprawa przeciwdziałania i zwalczania wrogiej działalności politycznej kleru i obozu katolickiego musi zająć odpowiednie miejsce w pracy organów bezpieczeństwa publicznego. Zwalczanie wrogiej działalności kleru jest niewątpliwie jednym z najtrudniejszych zadań, jakie stoją przed nami. Żeby wroga móc bić, a tym bardziej takiego wroga jak kler, trzeba go znać, rozpracować wszystkie jego kanały, formy i metody działania. W następstwie podjętych wtedy ustaleń zaczęła się otwarta walka z Kościołem. Jego kolejnymi etapami było zamykanie kościelnych ośrodków Caritas oraz niektórych domów zakonnych i niższych seminariów duchownych, usuwanie nauczania religii ze szkół, proces księży kurii krakowskiej, wyrzucenie biskupów z diecezji katowickiej, uwięzienie, torturowanie i publiczny proces biskupa kieleckiego Czesława Kaczmarka, oskarżonego o działalność szpiegowską na rzecz Watykanu. 9 lutego 1953 roku władze wydały dekret, na mocy którego wszyscy duchowni zostali zobowiązani do ślubowania lojalności wobec komunistycznego państwa. Ponadto o wszystkich nominacjach w Kościele, od wikariusza po biskupa, miało decydować państwo. W odpowiedzi na to dnia 8 maja 1953 roku, święto Stanisława biskupa i męczennika, episkopat skierował do władz państwowych słynny memoriał, kończący się znamiennymi słowami. Pójdziemy za głosem apostolskiego naszego powołania i kapłańskiego sumienia, idąc z wewnętrznym spokojem i świadomością, że do prześladowania nie daliśmy najmniejszego powodu, że cierpienie staje się naszym udziałem nie za co innego, jak tylko za sprawę Chrystusa i Chrystusowego Kościoła. Rzeczy Bożych na ołtarzach Cezara składać nam nie wolno. Non possumus.
Tej zdecydowanej postawy episkopatu władze komunistyczne w Polsce nie były w stanie zaakceptować. Dnia 23 września 1953 roku Biuro Polityczne Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej wraz ze swym sekretarzem generalnym Bolesławem Bierutem, który pełnił wtedy także funkcję prezesa Rady Ministrów, podjęło decyzję o aresztowaniu księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski. W nocy z 25 na 26 września 1953 roku do rezydencji księdza prymasa przybyli wysocy urzędnicy Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, aby ogłosić wydany zaocznie, bez oficjalnego oskarżenia i możliwości jakiejkolwiek obrony, wyrok. W zapiskach więziennych księdza prymasa znajdujemy opis tego dramatycznego wydarzenia. Jeden z przybyłych panów zdjął palto, wyjął z teki list i otworzywszy, podał papier zawierający decyzję rządu z dnia wczorajszego. Mocą tej decyzji mam natychmiast być usunięty z miasta. Nie wolno mi będzie sprawować żadnych czynności związanych z zajmowanymi dotąd stanowiskami. Prosił, bym to przyjął do wiadomości i podpisał. Oświadczyłem, że do wiadomości tego przyjąć nie mogę, gdyż w decyzji nie widzę podstaw prawnych. Decyzji tej nie mogę się poddać i dobrowolnie tego domu nie opuszczę. Urzędnik prosił, by podpisać list, że go czytałem. Na karcie dolnej napisałem wręczonym mi piórem „czytałem” i umieściłem swoje inicjały. Tej samej nocy funkcjonariusze bezpieki wywieźli kardynała Stefana Wyszyńskiego z domu arcybiskupów warszawskich. Nikt z pozostałych w rezydencji współpracowników księdza prymasa nie wiedział, dokąd go zabrano.